Siema. To jest taki bardziej vlog na luzie. Pokażę wam dzisiaj, co dostałem na uro, bo miałem je wczoraj, czyli 20, 14 sierpnia, dzisiaj jest 15. No i dobra, zacznijmy tutaj. Tutaj była taka figureczka z Naruto, można trafić w <clears throat> Empiku. I z okazji są takie figurki w saszetkach. Ja tutaj dostałem saszetkę z Naruto i mamy Gaarę. Bardzo dobrze wykonany jest, uważam, ten Gaara, ma jeszcze taką podstawkę. A zobaczmy, czy będzie sobie. A, nie. Czyli no musi być podstawka. Dobrze to przemyśleli. Wydaje mi się też tak pasuje, w sensie tak ten sposób piaskowy tego Gaary. Idąc niżej z takich pierdół, tutaj są takie przypinki z Death Note'u. Dobra, idziemy tutaj. No wiadomo, perfumy jakieś, jakaś taka karteczka urodzinowa ze zdjęciami, to nie będę może tego pokazywał. Tutaj raczej nic nie ma z tych rzeczy. Idziemy tam. O, tutaj idziemy. Tak, tutaj dostałem od brata, przyjechał brat na weekend, dostałem od niego taką książeczkę ładną. Dzięki brat i jeszcze czekoladkę, to więc czekoladkę sobie zjadłem. I tu od siostry ósmy tom Chainsaw Mana już przeczytany i dziewiąty tom Chainsaw Mana jeszcze nie przeczytany, ale chyba się dzisiaj jeszcze do niego wezmę, żeby był z głowy. Tu jeszcze dostałem Mok, Szczur i Wina. Bardzo lubię książki Maxa i wydaje mi się, że warto będzie się z nim zapoznać. A tu jest karton słodyczy, ale to w innym filmie. No i tutaj jeszcze taka ramka. Prosiłem siostrę o ramkę do zdjęcia. No i dostałem ramkę. Co prawda ten autograf Cezara jest trochę za duży, za mały, ale wydaje mi się, że wygląda spoko. I tutaj siostra zrobiła najlepszą rzecz na świecie. Taki piękny Denji. No, ten Denji akurat robi robotę. I to zdecydowanie. No, widać, że warto było zobaczyć go. Warto, warto. Bardzo fajny Denji. Mi się osobiście bardzo podoba i to w sumie wszystko tak skromnie było. Dodatkowo mogę powiedzieć, jeszcze w ramach urodzin dostałem no, możliwość, no, poszliśmy do kina po prostu z ojcem na Oppenheimera. No, film spoko. I tyle. No ale to byłby taki krótki vlog. I widzimy się wkrótce. Elo.